No i witam wszystkich na kanale. Prawdopodobnie wszyscy poznajecie tą piłę, którą dostałem w pakunku od pseudobudowlańca. Jest to marka Black & Decker. Jest to piła elektryczna. Ważymy ją sobie. Prawie 3 kg ma. <clears throat> No, śrubki już sobie wymontowałem. By było trochę szybciej, nie? No i ostatnio też taką piłę rozbierałem. No i my dzisiaj zobaczymy, co jest w środku. Ile z tego można wydobyć. Tu jest na oliwę takie coś. Do smarowania silnika chyba. A tutaj mamy trochę śrubeczek, trochę śrubeczków jeszcze. Tutaj widzę odlew aluminiowy. Muszę jeszcze sobie po pomocnika skoczyć, żeby było szybciej na rozbieranie. I co? Jedziemy ze śrubkami. Trochę to tutaj muszę wykręcić, no bo co? Czy to pójdzie? Porozkręcamy, poodkręcamy. Trochę powalczymy chyba z tym silnikiem, bo zobaczymy. Ja zobaczę, czy <laughs> w ogóle, kurde, to pójdzie. Ten silnik jakoś wydostać z tego, nie? Ciekawe ustrojstwo, tu już się zbiera stal, trochę stali. No. Kabelek. Kabelek sobie z wyłącznikiem, to jakiś, nie wiem, czy ktoś wie, co to jest, taka mała kostka, to może zapodać w komentarzu informację. To jest jakiś wyłącznik, bezpiecznik, bezpiecznikowy, czy jak się to nazywa. To jest podobne jak w mikrofali, coś takiego. Siedzi taki wyłącznik. No chyba duży bit mam. No tak. Dużego bita ja mam. No i co? Kabelek sobie zostawiam do kabelków. Tutaj dzisiaj BHP słabo, no bo tylko 30%, nie? Bez rękawic.
Tak. Wszystkie stalowe części pójdą. No wiecie gdzie, no. Precz do stali. Zobaczymy, ile tego będzie. Się będzie chyba taka dłuższa rozbiórka z tą piłą, bawienie się. Nie wiem, czy mi to nie wystrzeli ta sprężyna tutaj. Ech, dobra. Tu jest wyłącznik. Wyłącznik, wyłącznik. No, no. Tu jest jeszcze właśnie ten spinak taki. Chyba niesprawny już jest. Jakiś taki mizerny. Spinak. A tu jest normalnie śrubek. No moment, chwila. Tylko po... <coughs> Nie, po jeszcze sobie zajdę. No, odkręcamy tego śrubaczka. To jest teraz takie bawienie, nie raczej. Tak, kolejna stal. Tu jest jakiś rozłącznik, to podobny jest w drzwiczkach mikrofali. To sobie zostawię. Tu jeszcze sprężyna jest jakaś. Ciekawa. Plastik pękł. No, sprężyna wyleciała. To dostali. Tu jest jakiś mały odlewek na końcu. A nie, to stal jest. Stalowe. <coughs> Działamy dalej. No i wyciągamy co? Silnika. Silnik wyciągamy, to jest taka przekładnia. Widzicie sami, jak to działa. No, tu się lutnikiem kręci. O, samo wylatuje. Tutaj jest stal znowu. Trochę tutaj sobie to chyba, jeżeli to pójdzie, no, odmontować. Tak na szybko chyba nie pójdzie. Muszę stawić do madła. Tak, tu jest jakaś tulejka. Nie wiem, czy to z brązu jest, czy co? Chyba stal. Tu jest czy jeszcze jakiś śrubeczek. Śrubeczek, śrubeczek. A to idzie normalnie odkręcić. Całe szczęście. Od plastików oddzielić trochę. No bo nas interesują surowce albo nieżelazne i metal. Jak to tak bywa, nie? Tak. Śrubeczek już nam wyleciał. To jest odlew aluminiowy wszystko.
Już poznaję, tą tulejkę muszę sobie wydłubać jakoś jeszcze. No tu jest regulator naprężenia tego łańcucha. To też wymontujemy sobie. Tak. Dostali. Tu jest, to jest stalowe. Tu jest aluminiowy odlew, tylko tą, jak mówiłem, tą tulejkę muszę sobie jeszcze wydostać i tu ten plastik. Teraz silnik. Silnik, jeszcze muszę sobie też ten wirnik oddzielić. Silnik, silnik. Tu już mamy z drugiej strony coś tam wyleciało. No i silnik po prostu sklepiemy. No i sam nam wylatuje z plastikiem. Tak, tu jeszcze kabelki. Więc to pójdzie tak na szybko. No co jest? Kabelki to sami wiecie, jak jest z kabelkami. Ja to zazwyczaj komuś tam wysyłam, takie małe. To jest plastik. Tak. Jest wyłącznik, przełącznik, rozłącznik. Tu pójdzie też do rozebrania. Kabelek sobie zostawię. Wtyczki oczywiście biały mosiądz, to będę znowu sobie kiedyś rozbierał. Szczotkotrzymacze żelazne, no. Stalowe. Zazwyczaj bywają mosiężne, jak jest jakiś solidny produkt. A tutaj stal. Stal. A to do stali pójdzie, tak. Sprężynki pozbieramy. Na gromadkę tutaj. Patrzcie, jak jest zabrudzony ten stojan. O. Strasznie, kurde. Zabrudzenie. Z tej piły. A będzie miedź, tak, jest miedź. Jest fajnie, jest miedziowo. Żadne tam chińskie aluminium na szczęście. Tak. No i rozbieramy. Wyciągamy tę miedziochę. Zobaczymy, ile tej czystej miedzi będzie w tym stojanie z tej piły elektrycznej. No bo ostatnio rozbierałem taką żółtą tą piłę. No i zważyłem tylko stojan z wirnikiem. No dzisiaj będziemy sobie ważyli miedź tego stojana. Ej, zobaczymy, no. Warto, kurde, się pobawić. Czasami, nie? Czasami coś tam wydostać, wydłubać. To jest jeszcze plastik, tu jest jeszcze trochę stali. Więc tak pójdzie na szybko, kurde. Chyba najlepiej młotem potraktować, nie?
No. No i plasticzek gdzieś tam odleciał. To jest czysta stal. Bez żadnego babrania tam. Co? Wydostaniemy stal i gotowe, nie z tego. No po co się bawić, kurde. Tak, stal. No teraz kontynuujemy z tym stojanem z tej piły. No chyba większy śrubokręt muszę sobie. Mam normalnie imadło. Tylko mnie to nie przeszkadza się tak trochę pomocować, nie? Tak. Plastiki przeszkadzają tutaj. Nawet to jest tak zapieczone wszystko. No, że ja wam nie wiem. Normalnie ciężko schodzi. Ciężko schodzi z tych plastyczysków tutaj. Czy dam radę, czy nie? Ale chyba powolutku pójdzie. Tak. Miedziocha już się dostaje na świat. No, mamy pierwszą miedziochę. Tak. Trochę się tutaj sypie tymi drucikami. Tak, jeszcze drugą. Dziwię, że jeszcze krew nie leje, nie? No od oliwy to jest wszystko zababrane. Ale trudno, no jak się tnie takie jakieś, wiecie co, drewno albo co piła smaruje, to się potem wszystko klei na to. Na ten stojan i potem sprzęt nie działa. Jest jakaś taka obudowa ciekawa, która nam przepuszcza te wszystkie tam. Tak. Ręką, kurde, siła jest. Tak, kolejna miedź. Ze stojana wyszła. I co? I chyba idziemy sobie ważyć tę miedziochę, nie? Bo ciekawi jesteście, z wirnikiem to sobie znowu kiedyś inny raz pobawię. Plastiki powyłamujemy jeszcze. Tutaj troszeczkę z tego. Tak, by na skupie nie było, że kurde plastików tam dużo jest. Tak. Tak.
No. Powyłamuję to z tego. No i za chwilę będzie ważenie. Ważenie miedzi, stali, no i odlewu aluminiowego. A myślę, że to nie będzie przeszkadzało na skupie takie coś. Ja jeszcze idę sobie ten odlew aluminiowy tutaj wydostać tę tulejkę, no i tu ten plastik. Na chwilkę pauza. No tak. Ja mam zdemontowane tutaj wszystkie te plastiki. Wirnik wyswobodzony, stal. Tu jest też jeszcze stal. Tu jest stal. Tu było z tego koła plastikowego. Łożysko fajne, będzie się na coś przyda na pewno. Stal, no i tu jeszcze taka tulejka mu brązowa chyba. Tak. To jest wszystko stal. To jest plastik. No i jeszcze odlew aluminiowy. Wydobyłem sobie te resztki. Tutaj do stali pójdzie taka resztka aluminiowa. No idziemy teraz sobie zważyć. To jeszcze jakieś łożysko, kurde, malutkie. To zostawimy sobie kiedyś inny raz. Zważymy ze stalą. Zważyć poszczególne metale, ile wydobyliśmy z tej piły elektrycznej. Ile było na początku? Chyba 2,8 kg. No to najpierw ważymy sobie stal wydobytą z tej piły, ile tam tego było, jeżeli to tu zmieszczę. Mam nadzieję, że tak. Śrubek było bardzo dużo. No, trochę tam stali było, nie? Śrubeczki. Tu na koniec było, jest to żelazne. Tak, tak, tak. Stali będzie około z tymi śrubami, sprężynkami i głupotkami. Stali było 883 gramów. 803 gramów, tak? 803. Źle, kurde, powiedziałem. Teraz wirnik. W wirnikach zazwyczaj bywa 25% albo 20% miedzi. To ja liczę 20%. Więc może być około 100 gramów miedzi w tym wirniku. 100 albo 90. Zobaczymy. Z wirnikami się inny raz pobawię. Teraz odlew aluminiowy. Ile tam tego było? 162 gramów. Nawet ładnie wyszło. No i miedź na koniec. To jeszcze jakiś mosiądz się dostał do tego. Ile tej miedzi było z tej piły? Właśnie ostatni raz piłę rozbierałem też taką samą, akurat innego koloru. 125 gramów miedzi, proszę bardzo. No i miedź wędruje do miedzi.
Zbiera się, zbiera. Po troszeczce znowu. A jeszcze dwa takie pełne baniaki, ale to nie będę pokazywał tego. Tutaj jest brąz chyba. No. To tu też jest chyba brąz, ale nie wiem, zweryfikuję, kurde, czy to przypadkowo stal nie jest jakaś. Ale wygląda też na jakiś brąz. Brązu takie dwa kawałki. No jeżeli rozbiórka się podobała, wszystko oczywiście zostawiam do wyników takiej piły elektrycznej, no to zostawcie jakiś ślad po sobie, kompletny recykling był. Jeszcze co z tymi kablami? Kable będę sobie innym razem gdzieś kiedyś obierał. Oczywiście te wtyczki. Możecie już teraz widzieć odcinek z tymi wtyczkami, ponieważ te wtyczki to jest biały mosiądz. Jak to rozbieram, jak to obieram i filmik ma już chyba przez 10 tysięcy wyświetleń, więc chyba się ludziom podoba. No i tyle do dzisiaj. No, taka szybka rozbiórka, no szybka, no 16 minut zabawy. Tu jest jeszcze przełącznik z miedzianymi tymi blaszkami. To będzie wszystko też rozebrane. Jeżeli się podobało, wiecie, co macie robić. No to miłej niedzieli. Do następnego. <laughs> Cześć!